Witam serdecznie, moi drodzy, Natural Fit Passion. Dzisiaj, moi drodzy, e, tematyką zajęć. E, piękna pogoda w niedzielę, moi drodzy, jest e, siła chwytu. Jest to bardzo ważne, bardzo ważny aspekt, moi drodzy, dlatego że siła chwytu tak naprawdę pozwala nie tylko podnieść nasze walory siłowe, ale pomóc w codziennych czynnościach, moi drodzy. Jeżeli mamy dobry chwyt, potrafimy podnieść e, cięższe zakupy. Jeżeli mamy chwyt, potrafimy się czegoś e, stabilnie e, złapać, przytrzymać. Tak naprawdę chwyt odpowiada za, za naszą ogólną e, sprawność. Czy pracujemy w ogrodzie, mamy dobry chwyt, wtedy możemy w jednym, jednym ręku trzymać e, przedmiot, jakim jest na przykład szpadelek, grabki i tak dalej, i tak dalej. Kiedy myjemy samochód karcherem i mamy dobry chwyt, potrafimy jedną ręką myć samochód, nie potrzebujemy dwóch dłoni do współpracy. Także, moi drodzy, króciutko, zgodnie z tezą Natural Fit Passion, tylko i wyłącznie taśma. Dzisiaj dla odmiany wziąłem ręcznik, dlatego że ręcznik jest tutaj, można powiedzieć, taki kluczowy, jeżeli chodzi o siłę i naukę chwytu. I żeby nie przedłużać, to zaczynamy, rozpoczynamy, moi drodzy, także zapraszam tutaj na przyrządy i będę prezentował proste ćwiczenia. Na początku będzie podciąganie właśnie na ręczniku. Można, mamy kilka wersji, tak jak mamy tutaj te drążki w różnych, w różnych ustawieniach. Możemy zrobić tak, zawiesić na drążek e, poziomy i na drążek pionowy. Także, moi drodzy, rozpoczynamy. Mam nadzieję, że, że trening będzie dla Was owocny, będzie, będzie przydatny. Będzie to kilka ćwiczeń, które tak naprawdę pomogą Wam w krótkim czasie osiągnąć właśnie ten, tą siłę chwytu. Oczywiście pokażę te i już ćwiczenia bardziej dla zaawansowanych, jak i te ćwiczenia dla początkujących. Także rozpoczynamy. Moi drodzy, więc pierwsze ćwiczenie, podciąganie na ręczniku. Mamy tutaj taki mocny ręcznik. To jest pierwszy etap do wzmocnienia chwytu. Oczywiście utrudnieniem jest, kiedy trzymamy tutaj niżej ręcznik, tak? I staramy się mocno ścisnąć maksymalnie i zrobić kilka takich powtórzeń. Za chwilę zaprezentuję. Dodatkowym impulsem, moi drodzy, będzie to, że na koniec jeszcze yy, zwisałem, trzymając mocno ręcznik. Moi drodzy, pierwsze naprawdę bardzo fajne ćwiczenie, które w bardzo krótkim czasie wzmocni niesamowicie. Ja teraz czuję bardzo mocno moje palce, dlatego że nie damy rady podciągnąć się, jeżeli nie, nie ściśniemy bardzo mocno ręcznika. W tym momencie pracuję bardzo mocno na mięśnia przedramion, moi drodzy. Wersja łatwiejsza, jeżeli ktoś się rozpoczyna, nie umie jeszcze się podciągać. Mamy tutaj taką drabinkę, zobaczcie, i Proste ćwiczenie, zakotwiczamy sobie nogi, odchylamy się w tył, tak, dla utrudnienia. Im dalej, tym trudniej i wykonujemy australijskie pociągnięcia, również trzymając mocno ręcznik. Oczywiście przytrzymując nie, nie do końca, aby nie, barki nie szły w przód, barki w retrakcji i hop. Progresja tego ćwiczenia będzie wyglądać w ten sposób, że jeżeli wykonujemy już tą wersję, wykonujemy, moi drodzy, staramy się chwycić ręcznik w podwójnej części, czyli im grubsza część, tym chwyt wtedy musi być mocniejszy. Również robimy taką wersję, że zakotwiczamy się i przeciągamy się do tego. Naprawdę bardzo mocno. Tutaj moje przedramiona, mocno muszę trzymać ręcznik i przyciągam do klatki piersiowej. Kilka razy rozluźnić, daj się odpocząć yy, dłoni. Pamiętajcie, mocny chwyt to jest podstawa do tego ćwiczenia, aby cały czas mocno ściskać ręcznik. Tutaj mamy jego dwie części. Im grubsza część, tym bardziej trudny nasz chwyt. Ile razy, moi drodzy? cztery do pięciu razy. Najbardziej wystarczy. Kilka takich powtórzeń. Ile możemy? Nawet do dziesięciu takich powtórzeń. Zobaczcie, moi drodzy, bardzo mocno teraz nam e, pracuje właśnie tutaj mięśnie chwytem, e, chwytne, czyli tutaj szczególnie mięsień e, no, e, promieniowo-ramienny. Teraz wam pokażę jedną wersję tego ćwiczenia, już bez drążków, e, z taśmą. Czyli zrobiliśmy kilka serii, mamy, czujemy już bardzo mocno nasz chwyt. Przechodzimy, bierzemy sobie taśmę. Właśnie, zaczynam od takiej taśmy i teraz tak, schematem młotkowym, moi drodzy. To jeżeli mamy taśmę, to taśma, jeżeli nie mamy taśmy, możemy wykorzystać kettle, tak? Czyli trening z ketlem, bądź z jakimś ciężarkiem, ale jak to wykonujemy? Kas się niecierpliwisz już? Uspokój się. Więc tak, stajemy na, na taśmie w ten sposób. Ja akurat robię sobie krótko, dlatego że y, potrzebuję mocnego oporu. Wy możecie stosunkowo tak, abyście dali radę zrobić ten właśnie uniesienie. Teraz zobaczcie. Przyjrzyjcie się, jak mocno pracuję tutaj młotkowo w ten sposób. Ja sobie może w tak, żeby tutaj żona ładnie ujęła. Hop. I teraz zobaczcie. Utrzymując w ten sposób, robię takie ruchy. Góra, hop, góra, tak? Utrzymując kilka sekund, nie pozwalam, aby moja tutaj pięść zeszła w dół, czyli utrzymuję, powoli kontrolowanie opuszczam.
Napięcie izometryczne, ale chwyt, moi drodzy, właśnie ja sami widzicie, jak mocno ten mięsień pracuje wraz z mięśniem pomocniczym. Tutaj mięsień dwugłowy ramienia bardzo mocno pracuje. Te ruchy są stosunkowo wolne i mocno utrzymujemy. Oczywiście puszczamy, rozluźniamy. Teraz, moi kochani, nadgarstek czuję naprawdę niesamowicie. On szybko przechodzi, ale w tym momencie nawet nie mam siły ścisnąć mocno dłoni. Podobnie jest na drugą tu rękę. Zobaczcie, hop. Delikatnie opuszczam i wychodzę. Pamiętajcie, że ciężar musi być stosunkowo mocny, tak, tak abyście w krótkim czasie ten chwyt swój polepszyli. Utrzymujemy i powolutku opuszczamy. Utrzymujemy pionowo, trzymamy izometrycznie nawet pięć sekund. Opuszczamy. Unosimy, opuszczamy. Unosimy, opuszczamy. I opuszczamy. Moi drodzy, oprócz tego częścią wstępną do takiego treningu, ja już jestem po części wstępnej, ale jeżeli ich przygotowujemy, to różnego rodzaju krążenia, aby barki przygotować i przede wszystkim, moi drodzy, zróbcie sobie taki test ćwiczenia, utrzymując w ten sposób równolegle ramiona, robimy takie szybkie ściskanie dłonią, tak? Słuchajcie, niesamowicie naprawdę fajnie przygotowuje, a do tego tutaj polepsza propriocepcję, czyli czucie głębokie. Zobaczycie, że w krótkim czasie, dlatego że są to mięśnia szybko kurczliwe, F T, szybko się męczą. Zobaczcie, już w tym momencie moja szybkość, w prawej jeszcze mam tą szybkość, ale w lewej już mam tutaj, ta szybkość jest zaburzona. To daje nam sygnał, że chwyt w mojej prawej ręce jest lepszy niż w ręce lewej. Prawa jest lepsza chwytna, zresztą sprawdzałem i widziałem to nawet po, e, po swoim teście. Także moi drodzy, te trzy ćwiczenia, które Wam pokazałem, w zupełności wystarczą, uwierzcie mi. Nie potrzebujemy dużo sprzętu, tak jak Wam powiedziałem, taśma. Oczywiście jeszcze zamiast ręcznika możemy to zmodyfikować i robić podciągania e, niestabilne właśnie z grubą taśmą. Ta taśma może być właśnie tą, ta extra strong power, power band, zobaczcie, ona jest bardzo mocna i zamiast na przykład ręcznika możemy zawiesić tą gumę i wykonywać podciąganie na gumie. Wtedy będziemy na bardziej na niestabilnym, e, mm, można powiedzieć niestabilnym chwycie, dlatego że taśma będzie delikatnie pracować. Mogę Wam tylko zaprezentować szybciutko, abyście zobaczyli. Wygląda to w ten sposób. Pamiętamy, że taśma będzie pracowała, więc chwytam ją wyżej. Mogę chwycić niżej, ale on za bardzo będzie schodzić, więc chwytam wyżej.
Gdzie? Podskocz, dziewczyno, co ty chcesz tu pod... Nie masz... No. Podnieś mnie tu. Dobra, może na niższy, zobacz. No Paweł, mówię, ty w ogóle nie masz pojęcia, jak chodź na to, nie bój.
Jak widzieliście, niestabilna, niestabilne podłoże daje nam również ekstra e, mobilizację oraz angażowanie mięśni głębokich. Także moi drodzy, dzisiaj tematyką chcę tak jakby poruszać Wam wszystkie tematy. To nie chodzi, że to, co pokazuję, jest tylko dla zaawansowanych, tak jak pokazałem. Są różne wersje tego. Możemy robić to w zwisie, możemy to robić tak również gumę. Możemy zaczepić o pewien przedmiot i wykonywać takie przyciągania, tak? Ważne, aby stopniowo modyfikować i robić sobie delikatne utrudnienia. Także może, moi drodzy, ścisk naturalny jest fundamentem naszej naturalnej siły. Mam nadzieję, że filmik pomocniczy przyda się Wam i wdrożycie sobie w swój trening, program treningowy. Pozdrawiam serdecznie w ten piękny niedzielno już wieczór. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam Natural Fit Passion. Pa!